Ale dobre info jest takie, że robimy wywiad z kobietami.
Hej, z tej strony Jacek Marczuk z portalu Porcys.com. Naszym pierwszym gościem są właściwie panowie z Trójmiejskiego Zespołu Kobiety. Panowie występują na Off Festiwalu w związku z wykonaniem na żywo pierwszej kultowej płyty pod tytułem Kobiety. Reedycję mam w ręku. Tak wygląda płyta na winylu. Zespół Kobiety podczas normalnych koncertów swoją setlistę układa jakby... To są utwory z różnych płyt, tak? Z pięciu waszych płyt. Granie tak naprawdę na żywo całości jednego albumu. Jak w ogóle do tego się przygotowaliście?
Wiesz co, generalnie ten album jest dosyć trudnym albumem do tworzenia go na żywo w całości. Emocje tam wahają się od bardzo takich, że tak powiem, dolnych partii do górnych partii. To jest bardzo trudne do zrobienia, jak i również wiele szczegółów jest, które trzeba po prostu zagrać. Piosenki te są dosyć, okazało się, skomplikowane, chociaż wydają się proste. Lubię wyzwania. Stwierdziłem, że nie możemy podejść do tego materiału tak jak podchodziliśmy do ostatnich koncertów i postanowiliśmy zagrać z 80% materiału w wersji 1 do 1. Ale do tego był właśnie potrzebny Maciek Cieślak, który jakby fajnie, że z nami zagrał. A miejsca, gdzie były improwizacje, to oczywiście sobie od razu puściliśmy, ponieważ nie wyobrażam sobie, żeby odegrać tak materiał w całości, bo to byłoby idiotyczne, bo można by puścić płytę i tyle, prawda? Po co grać to w ogóle, nie? To mieliśmy szansę doświadczyć właśnie na próbach, że te utwory nie są łatwe, a tym bardziej koncertowo nie jest łatwo to zrobić. No i zrobiliśmy tak, że szliśmy z materiałem po kolei, każdy utwór grając. Wydaje mi się, że się obroniliśmy. Takie mam w tej chwili wrażenie, natomiast zobaczymy, jak wyjdziemy stąd, co powiedzą inni. <laughs>
Ja chciałem potwierdzić to, co powiedział Grzegorz.
Właśnie pojawiło się tutaj nazwisko Maćka Cieślaka, czyli człowieka, który był producentem waszej pierwszej płyty. W związku z tym mam pytanie, czy macie jakieś szczególne wspomnienia, które towarzyszyły nagraniu właśnie tego albumu, czy towarzyszyły temu jakieś szczególne emocje?
Wiesz co, mam bardzo dużo wspomnień z tego okresu, ponieważ to był mocny czas dla nas, chyba wszystkich w Trójmieście. Właśnie Maciek miał swoją ściankę, my mieliśmy kobiety. Zdecydowaliśmy się, że wychodzimy z tego studia i będziemy nagrywać to w studio u Maćka, które było początkującym studiem. I nagraliśmy pierwsze rzeczy, ponieważ oni zaczynali nagrywać płytę na komputerze, na Apple'u.
To musieliśmy się tego nauczyć, a więc specjalnie sprowadziłem kolegę z Berlina, żeby nam pomógł w tym. No i siedzieliśmy w piwnicy u Maćka, no jedliśmy dużo dewolai zamawianych z Sopotu i pizzy. Było strasznie dużo dymu. Słuchaliśmy dużo różnych... Boney M słuchaliśmy, słuchaliśmy Boney M, słuchaliśmy, słuchajcie, nie pamiętam, chyba Debussy'ego, jakieś dziwne sprawy. Piliśmy dużo kłótni, dużo ekstazy, no wiesz, świetnie. I pamiętam, że... Dobrze mówię? Czy to przy drugiej płycie było? Siedzieliśmy na Mickiewicza w Sopocie, była jesień i przychodzi pan i mówi: słuchajcie, właśnie oglądałem w telewizji, że samolot się wbił w wieżowiec w Ameryce i to wygląda, jakby Godzilla przeszła. No i to było zaskakujące i jakby to były te emocje w ogóle związane z tą płytą. Bardzo, bardzo dużo takich trójmiejskiego, rdzennego klimatu na tej płycie było. Naprawdę i chyba jestem ciekawy, że to ludzie odebrali w ogóle te sygnały, bo jakby my byliśmy kompletnie, nie słuchaliśmy muzyki, która grało się wtedy, jakiś grunge gówniany się grało wtedy, pamiętam, nie? Syfiasty jakiś taki zupełnie. I jakby no my słuchaliśmy zupełnie czegoś innego, byliśmy hermetycznym środowiskiem, ale nie dlatego, że chcieliśmy, tylko że po prostu tak wyszło, nie?
Wspomniałeś o scenie trójmiejskiej. Dla wielu osób kobiety są przedstawicielem, jednym z głównych polskich przedstawicieli ambitnej muzyki gitarowej. Obecnie można zauważyć trend, że niejako muzyka elektroniczna dominuje nad graniem stricte gitarowym. Czy jakby negujecie tą tezę, czy ją potwierdzacie?
Wiesz co, ja słucham sam dużo elektronicznej muzyki i słucham w ogóle strasznie dużo różnej dziwnej muzyki, gitarowej czy elektronicznej. Dla mnie to nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Albo ktoś ma coś do powiedzenia, albo nie. Jest wiele zespołów, które coś tam bekną, wiesz, i chilloutują się i jakby, wiesz, ubiorą się jakoś fajnie i to jest na tyle. A to nie o to chodzi w muzyce. W muzyce chodzi o emocje. Jeżeli są emocje, to jest super. Bez znaczenia, jakimi środkami to uzyskujesz. Bo jakby jeżeli tych emocji nie ma, to po prostu to nie wiem, co byś zrobił, czy gitarowo, czy elektronicznie, to nie ma żadnego kompletnie znaczenia. Absolutnie zgadzam się, że scena elektroniczna, młoda scena elektroniczna w Polsce panuje i super, świetnie. Mi się wydaje, że to nie polega na tym, że to jest jakaś taka, wiesz, walka między muzyką gitarową a elektroniczną, tylko bardziej chodzi o stymulację. Ja jestem absolutnie popieram totalnie scenę elektroniczną, młodą polską, ponieważ to jest scena prężna i rozwijająca się i chyba mająca coś do powiedzenia, takie mam wrażenie.
Kolejne moje pytanie dotyczy tak naprawdę bycia liderem w zespole, ponieważ oprócz bycia liderem w zespole Kobiety jesteś też liderem zespołu Nawrocki Folk Computer Band. I powiedz mi, Czy takie poniekąd ADHD artystyczne, można powiedzieć, bycie liderem dwóch zespołów, pomaga ci, przeszkadza ci?
Wiesz co, nie sądzę, żeby to się kłóciło, ponieważ nagrywałem Nawrocki Folk Computer z Karolem i z Patem, który gra w Kobietach też. Wiesz co, ja pracuję z przyjaciółmi. Generalnie nie mam takiego założenia raczej, żeby pracować z ludźmi nieznajomymi i zazwyczaj to się dzieje zupełnie spontanicznie. Bardzo marzyłbym o tym, żeby, kurczę, jeszcze do liderowania to jest chyba takie naturalna rzecz. Nie wydaje mi się, że mam ciśnienie na to, żeby liderować. Bardziej chodzi o to, że ja się zajmuję bardziej muzyką może niż koledzy, z którymi gram, prawda? Nie mamy wystarczająco dużo czasu na to wszyscy, żeby grać. Wydaje mi się, że nie jestem jakimś takim liderem despotycznym, tak mi się wydaje. Czasami jestem trudny i neurotyczny, ale nie despotyczny.
Ja chciałem powiedzieć, że Grzegorz dobrze mówi, wydaje mu się. <laughs>
A to może powiesz.
Nie, no słuchajcie, tutaj jakby macie jakieś browary? <laughs> To na pewno jest trudne, no, tak jak gdzieś w każdym zespole, czy w każdej grupie musi być taki lider, który to gdzieś tam dźwiga. Grzegorz bierze tam odpowiedzialność na siebie, będąc na froncie sceny, ale też będąc na każdej próbie, będąc przed każdym wyzwaniem, które czeka zespół. Siłą rzeczy tym liderem jest, musi być i tak to wygląda. Czy to jest łatwe? Myślę, że nie jest łatwe dla Grzesia, ale dźwiga to i robi to dobrze. Dzisiaj mieliśmy najlepszy przykład tego od strony backstage'u, czyli od strony jakby sceny. Z podziwem patrzyłem, kiedy Grzegorz dźwiga moment niedziałającej gitary, tak? Tam był naprawdę dosyć spory kłopot. Po prostu gitara nie gra, człowiek musi śpiewać, musi grać, on jest na froncie, on musi sobie z tym poradzić. Moim zdaniem zdał egzamin, dał radę. Piąteczka.
<laughs> Dziękuję, ale generalnie bycie liderem to jest zajęcie do dupy. No. A im jestem starszy, tym bardziej to widzę, że bardziej chodzi o dzielenie się i wspólne, nawet nie nagrywanie muzyki, wiesz, bo nagrywanie muzyki wiąże się z egocentryzmem bardzo mocno, ale jakby granie muzyki, bo wyobraź sobie, że nagrywasz świetne kawałki i nie nagrywasz ich, no bo po co? Bo przeżywasz to z przyjaciółmi, grasz dla przyjaciół albo dla ludzi, którzy są akurat obok. To jest naturalne, tak mi się wydaje. Tego chciałbym doświadczyć może bardziej niż kiedyś. Wiesz, a nagrywanie płyt, pisanie tekstów, tworzenie muzyki jest zajęciem absolutnie egocentrycznym. Tak, ja jestem egocentrykiem, niewątpliwie.
Chciałem was spytać o najbliższe plany wydawnicze, ponieważ wiemy, że od waszego ostatniego albumu Mutanty minęły już 3 lata. Jaka będzie przyszłość zespołu Kobiety pod kątem wydawnictw?
Widzisz, ja myślałem, że się skończyłem niedawno po nagraniu Nawrockiej Folk Computer Band stwierdziłem, że nie mam nic więcej do powiedzenia chyba i nie chce mi się już grać za bardzo. Stwierdziłem, po co się tak wypruwać, wiesz, emocjonalnie. Nagle okazało się, że mam pełno nowych utworów i siadam i coś tam robię i zacząłem męczyć się <laughs> towarzystwo, żeby to nagrywać i razem wspólnie tworzyć tę płytę. Jakby zacząłem robić to, co robiłem w młodości, czyli zaczęliśmy nagrywać próby. I wiesz, słabo coś słychać, ja siedzę i mam wypieki na twarzy i to jest świetne. Po prostu, wiesz, przychodzę albo po 2 tygodniach odsłuchuję tego, mówię, słuchajcie, tam jest super, 2 numery są super, super, super. Jakby ta emocja jest normalnie jakby taka, wiesz, to mi pozwala żyć generalnie, zauważyłem. Natomiast dziwne, skąd się to bierze w człowieku, sam nie mam pojęcia. To jakieś, właśnie jak to chyba śpiewa Tymański, że może dlatego, że w wojsku nie byłem, bo jakbym był w wojsku, to bym może był, wiesz, normalny. No. <laughs> Chcemy nagrać płytę i epkę. Epka ma być na wiosnę, płyta na jesień. Jeżeli to się uda, to będzie super. To jest bardzo śmiały plan, bo wszyscy jesteśmy rozjechani. Ja zacząłem jeszcze grać z innymi ludźmi teraz. Karol ma dziesiątki tysięcy zajęć. Każdy z nas, ale ja to chcę zrobić i kurde, my chcemy to zrobić, bo jadąc w busie, sam Karol mnie namawiał do tego, żeby to zrobić. Także no, byłoby świetnie, gdyby nam się to udało. Już mnie nie bawi takie, wiesz, nagrywanie utworów, że przynoszę, gramy numer. Jak przynoszę pomysł, to on musi być organicznie, musi, wiesz, być nagrany.
Panowie, w takim razie ja bardzo dziękuję za wywiad, gratuluję świetnego występu na scenie mBank i życzę zrealizowania tych ambitnych planów wydawniczych. Dziękuję bardzo.